Tusk do dziennikarzy, niedobrze mi się robi, jak mam wracać do tego tematu? Donald Tusk o sprawie Mejzy, absurd. Niedobrze mi się robi. Donald Tusk po posiedzeniu Rady Krajowej postwierdził, że debata wokół losu Łukasza Mejzy jest absurdalna. Przecież wiemy, gdzie on powinien siedzieć, na pewno nie w K P R M I, powiedział lider Platformy. Z kolei Zbigniew Ziobro zapewnił, że postępowania wobec wiceministra sportu Łukasza Mejzy będą prowadzone w sposób rzetelny. Tego oczekuję jako prokurator generalny, podkreślił Ziobro. Niedobrze mi się robi, jak mam wracać do tego tematu, powiedział Donald Tusk, pytany przez dziennikarzy, czy wiceminister sportu Łukasz Mejza powinien podać się do dymisji. Jak dodał, taki człowiek w ogóle nie powinien znaleźć się w rządzie. Debata, co z Mejzą, to jest jakiś absurd. Przecież wiemy, gdzie on powinien siedzieć, na pewno nie w K P R M I, stwierdził lider po, po posiedzeniu Rady Krajowej Partii. Tusk odnosił się do sprawy Łukasza Mejzy także w swoim wystąpieniu podczas sobotniej Rady Krajowej P O. Widzimy, że w czasie, kiedy Polacy boją się tych czterech zagrożeń drożyzny, pandemii, konfliktu na Ukraina-Rosja oraz sporu Polski z Unia Europejska, red, i to jest bardzo uzasadniony lęk, to ta władza zajmuje się od wielu dni wyłącznie tym, jak ukryć łajdactwa jednego ze swoich wiceministrów, podkreślił. Zdaniem szefa P O, Łukasz Mejza zastąpił dziś Jarosława Kaczyńskiego. Dzisiaj Polską rządzi Mejza. Dzisiaj PiS i ta władza zajmuje się nie naszymi problemami, tylko niejakim Mejzą i ukrywaniem łajdactw tego typu ludzi jak on, przekonywał. Zbigniew Ziobro, postępowanie sprawie Mejzy będzie rzetelne, na jakim etapie jest prokuratura, wyjaśniając działalność wiceministra sportu Łukasza Mejzy. Oto dziennikarze pytali z kolei ministra sprawiedliwości i prokuratora generalnego Zbigniewa Ziobrę. Z całą pewnością postępowania wobec wiceministra sportu Łukasza Mejzy będą prowadzone w sposób rzetelny, tego oczekuję jako prokurator generalny, zapewnił Ziobro. Na pewno nie będą one prowadzone w sposób, który mógłby budzić wątpliwości co do tempa tych prac na tle wielu innych spraw, które do prokuratury trafiają, dodał. W minionym tygodniu posłowie Lewicy złożyli w prokuraturze okręgowej w Zielonej Górze zawiadomienie dotyczące możliwości usiłowania bądź popełnienia przestępstwa oszustwa i wykroczenia przez firmę Vincini Clinics należącą do Łukasza Mejzy. Łukasz Mejza zawiesił swój udział w pracach ministerstwa. Wirtualna Polska opublikowała serię artykułów, w których opisała działalność dawnej firmy obecnego wiceministra sportu oferującej wyjazdy zagraniczne osobom nieuleczalnie chorym, w tym dzieciom, cierpiącym między innymi na nowotwory, Alzheimera czy Parkinsona. Firma miała oferować kosztowne leczenie metodami uznawanymi na całym świecie za niesprawdzone i niebezpieczne.
Według portalu Interes Mejzy nie wypalił, za to pozostawił po sobie wielu oszukanych pacjentów i ich rodziny. Sam wiceminister sportu Łukasz Mejza poinformował w piątek, że zawiesza swój udział w pracach resortu oraz że wystąpił do marszałek Sejmu o urlop od wykonywania obowiązków poselskich. Łukasz Mejza zasiada w Sejmie od marca tego roku, kiedy objął mandat po zmarłej posłance K P P S L Jolancie Fedak. Po wejściu do Sejmu Mejza nie przystąpił do klubu Koalicji Polskiej P S L i pozostał niezrzeszony. Wiceministrem sportu jest od października, objął funkcję z rekomendacji Partii Republikańskiej. Opracowanie: Jolanta Kamińska.